Nie właź tam. No, dawaj, cwaniaro. Dawaj. No. Cześć, jestem Puma, robię wsady i swędzi mnie łeb.
Jestem bestią.
Siemanko wszystkim, z tej strony Hadzbe. Na początek wielkie podziękowania dla was, bo widzę w komentarzach, widzę po polubieniach i ogólnie widzę po subskrypcjach, że podoba wam się to, co nagrywam dla was, a nagrywam to dla was. Więc dzięki jeszcze raz. I fajnie, że ocenianie konkursów wsadów robi się powoli taką moją domeną. Dzisiaj mam dla was co? Dzisiaj mam dla was konkurs wsadów V B T, ale nie przedłużajmy. Bierzmy się za ocenianie tego i zobaczymy, co tam chłopaki wsadzili. Na początek krótki wstęp do konkursu. Generalnie konkurs V T B odbył się dzień po konkursie P L K. Stąd też jak nagrałem, y, ocenę konkursu P L K, y, filmik jest oczywiście na kanale, kto nie widział, może zobaczyć. Wtedy zaczęło się oczywiście dużo wiadomości, komentarzy z waszej strony. Oceń, co tam się stało u Rusków, chociaż właściwie nie u Rusków, bo Liga V T B to jest Liga Krajów Wschodnich i tam bierze udział kilka krajów. Nie będę teraz wymieniał, bo nie chcę pomylić. Więc każdy chciał, żebym porównał konkurs wsadów P L K do V T B. No ale nie będę może porównywał do V T B, ale ocenię po prostu konkurs wsadów V T B, a czasem coś tam oczywiście dopierdolę, żeby poszło w pięty. Nie wiem komu jeszcze, ale komuś na pewno pójdzie. Na początek w ogóle powiem, kto wystąpił w konkursie wsadów V T B, z tego względu, że plik wideo, ogólnie filmik z konkursu wsadów jest po rosyjsku i nie można tam nawet dowiedzieć się, jakie były zasady, albo właściwie <laughs> dowiedzieć się, kto brał udział, tylko widać to na koszulkach. Wśród uczestników mieliśmy kogo? Używam sobie teraz oczywiście, mam przed oczami stronę V T B, bo nie zapamiętałbym tego wszystkiego. John Brown, Derek Cook, Aleksandr Petenew, Tyus Battle. To są uczestnicy, uczestnicy konkursu wsadów i jeszcze zobaczę sobie na dół. Slam Dunk Contest takes place before All-Star Game at V T B Arena. On the first stage each participant will have two tries. In final two best dunkers will have two more tries. Each try will last one minute. No i jedyne, co tutaj z tego mogłem się dowiedzieć na stronie, no to jest taka informacja, że mieli na wsad dwie próby. Mieli na wsad dwie próby, w finałowej rundzie mieli jeszcze dodatkowe dwie próby i ogólnie each try will last one minute, czyli wiemy, że na próbę mieli minutę. No ale dobra, nieważne.
Tyle informacji mamy. Też muszę powiedzieć na sam początek, że ruskie bardzo dobrze się zabezpieczyli przed tym, żebym mógł coś więcej powiedzieć o konkursie, z tego względu, że filmy, jakie znalazłem w mediach, właśnie filmik, na którym będę bazował tą swoją analizę, ocenę, jak to zwał, tak zwał, yy, pokazuje tylko udane próby, nie pokazuje właściwie pudeł, więc jeśli jest pudło, czyli domyślam się, że jest to druga próba, jeśli ktoś odpada, więc nie mogę tutaj powiedzieć, w której próbie był wsad zrobiony i też nie mogę za bardzo odnieść się ocenami do tego, czy jest to dobrze ocenione, bo nie wiem, czy to była pierwsza próba, czy to była druga próba. Zaczynamy. Ech, oprawa piękna, komentator, jak to na każdym konkursie praktycznie. Yy, mamy tu oczywiście przedstawienie uczestników. Yy, tak jak mówiłem, wszystko jest po rosyjsku, więc nic bym tutaj się nie dowiedział, ani bym nic wam nie przekazał na ten temat, bo nie znam rosyjskiego. Niedobrze, niedobrze, trzeba się ruskiego uczyć. Oczywiście tutaj zasady, domyślam się, że zasady. No i co? Zaraz zaczniemy ze wsadami i zobaczymy, kto wsadza i co wsadza. Dobra, zaczynamy. Nabieg z boku. Na razie nie mogę powiedzieć, kto to jest. Odbicie z boku deski. Hmm, spoko. Jeśli to jest pierwszy wsad konkursu, to zaczyna się bardzo dobrze. Jest to windmill z boku deski zrobiony z jednej nogi, czysto wsadzony, P T N F, numer dziewięć. Skończony nadgarstkiem, może nie jakiś super gwóźdź, ale naprawdę wyglądał dobrze. I fajnie jest to, że pokazuje jakieś emocje po konkursie, chociażby rączki podnosi. Dziesiątki, dziewiątki, szczerze, mm, nie, dziesiątki może nie, bo, bo to jest troszkę za mało, żeby na sam początek rzucić od razu dziesięć. dziesięć to może jakby wjebał wsad, którego w życiu na oczy nie widzieli yy, ludzie i właściwie ja. No i mamy kolejnego, Battle, czyli będzie bitwa, numer dwadzieścia pięć, czyli może zrobię Vince'a Cartera. Narzut, nabieg na wprost. Windmill z narzutu dość blisko się odbił. Takiego windmilla w konkursie P L K też próbował kto? No, nie będę teraz nawet sobie przypominał. Nie wygląda najgorzej, mocno wykończony gwóźdź. Może nie jakaś super kosmiczna wysokość, ale na pewno niżej bym to ocenił i w sumie słusznie jest ocenione, niżej bym to ocenił niż poprzedni wsad. Ogólnie ja bym zrobił, wiecie jak, że najpierw dunkerzy powinni robić wszyscy wsady, a dopiero pute-, potem powinno się oceniać. Wtedy byśmy mogli porównać sobie jeden do drugiego i nie byłoby tego problemu, że od razu daje się za wysoką albo za niską ocenę. Dobra, mamy kolejnego. Ściągnięcie koszulki, jedna noga, wsad dwoma rękami. Wiecie co, pomysł ze ściągnięciem koszulki już widziałem kilka razy, jest to fajny pomysł, pod warunkiem, że zrobi się jakiś fajny wsad po tym. To jest konkurs wsadów, a nie konkurs w ściąganiu koszulki, więc koszulka jest dodatkiem do wsadu. I tutaj ten wsad powinien być nisko oceniony, bo to jest zwykły wsad dwoma rękami, yy, nic tutaj właściwie nie ma kreatywności, wysokości, jakiejś supermocy. Jedyny element, który faktycznie utrudnia ten wsad, to jest to, że ściągnął koszulkę. Ale robi to dla Fridzone.
Już myślałem, że dla ekipy Freeza. No ale dobra. Mm. Ocen nie widzę jeszcze. To było fajne, gdyby zrobił naprawdę jakiś dobry wsad po tym. I teraz mamy bodajże tego Cooka. Cook, dokładnie. Mm. No i co zrobi? Chyba spudłował pierwszą próbę, bo od razu pokazują drugą. Narzut. Uuu. Wiecie co? On spróbował zrobić pompkę z narzutu, ale taką pompkę nienormalną trochę, bo on próbował ją ściągnąć z nadwysokości obręczy. Gdy to wsadził, rozpierdol. Kosmos, nie? No ale niestety to nie takie proste. Dostaję oceny szósteczki, szósteczki, jedną siódemeczkę. Okej, nie wiem jak oni mają ustalone. Ja bym dawał oczywiście piątki za niewykonaną próbę, bo wtedy oczywiście wszyscy za niewykonany wsad by mieli takie same oceny. Mm, tu widzimy oceny. Wolkin trzyma piłkę, to już jest druga runda. Chyba spudłował pierwszą próbę z ręki, na to wygląda. Tak. I robi drugi wsad. Windmill kończony lewą ręką. To jest taki wsad, który LeBron James robi w meczach. James White próbował też go zrobić na konkursie N B A, tylko próbował zrobić praktycznie za trumny. To jest bardzo ładny wsad, nie? No ale tak, był zrobiony w drugiej próbie. Wysokość nie jest kosmiczna, głowa nad siatką. No widać, że to nie jest to, czego on na pewno oczekiwał. czterdzieści jeden to myślę, że okej, bo to naprawdę nie jest też jakiś zły wsad. Odbicie z boku... O kurwa. To jest wsad, nie? To jest wsad. Strasznie. Uuu. Strasznie zajebał. I wiecie co? Uuu. Pół głowy nad wysokością deski, czyli w okolicach trzech metrów głowa nad ziemią, skacze wysoko pan Battle. Zrobił tomahawka, wsad jedną ręką, mocno na chama na pełnej wysokości z boku deski, gwóźdź, piłka daleko, mocno za siebie odchylona i to sprawia, że to wygląda stylowo i zajebiście. Mmm. Panie. Puh, Wolkin. Mm, zrobił Rock the Cradle, czyli wsad, który robił Michael Jordan w meczach. Z tym, że nie wiem, czy to nie jest też druga próba. Wygląda nieźle, nie ma tego mocnego odchylenia ręki do tyłu, jak Desmond Mason nawet robił, albo Larry Nance, to już w ogóle nawet nie chcę mówić, bo Larry Nance to najlepiej robił ten wsad. I ruch w tym wsadzie jest to takie dziwne, że jak się skacze, to, to nie ciągnie nas wymach z przodu, tylko ciągnie nas wymach do tyłu. Ten się wkurwił chyba, że pierwszy wsad mu nie wyszedł. Cook z narzutu jedną ręką gwóźdź na chama, łamacz dziesiątki, dziewiątki. Uuu. Może nie same dziesiątki, ale dziewiątki na pewno. O, miazga. Lubię takie wsady. To są najlepsze wsady, gdy piłka uderza wcześniej parkiet, niż gość wyląduje. Patrzcie, cyk. Ciut wcześniej przed lądowaniem. To jest moc, to jest czysty wsad. Zwykły, prosty, ale piłka idzie jak gwóźdź siatkarski w dach hali. Troszkę głowa ponad wysokością tablicy, nieźle.
Ostry wsad. Ale ten filmik jest strasznie szybki i intensywny, więc ja z moim komentarzem muszę się naprawdę bardzo yy, sprężać, żeby to miało ręce i nogi, bo nie chcę przerywać, chcę wszystko nagrać w jednym takim ciągu. P T N F. No i co? Kamerzysta podstawiony pod koszem, będzie chyba nad nim podskakiwał. Dwie nogi, prawa, lewa. Uuu, lipa, proszę państwa, bo to nie było ani nad kamerzystą, ani to nie był jakiś trudny wsad. Yy, rozumiem jeszcze, jakby, nie wiem, zrobił pod nogą albo jakiegoś B T L-a, chyba mu zależało na fajnym ujęciu. No ale jest to słaby wsad. Może z siódemkę bym dał. Nie no, to jest wsad meczowy, takim wsad to można walić w meczu, nie na konkursie. Ogólnie wsady typu dwoma rękami albo jakieś zwyklaki takie wciśnięte jedną ręką, no to niestety nie są wsady na konkurs. To są wsady takie już z braku laku. Uuu! Pod nogą z jednej nogi, ściągane bardzo daleko z lewej strony. Mm. Nabiegane tak lekko pod kątem. Może nie na wprost kosza, ale tak troszkę bardziej z lewej strony. Idealnie mocno, idealnie czysto. Fajnie, fajnie zobaczyć, że gość skacze w ogóle z dwóch i z jednej nogi. Naprawdę bardzo ładnie zrobione. Pod nogą stylówka jest naprawdę na wysokim poziomie. Patrzcie, gdzie piłka się odbiła z lewej strony. Ruch jest bardzo obszerny. Niektórzy robią bardzo krótkie to pod nogą, że nawet nie widać tej swobody w locie, a tu widać, że jest to naprawdę dla niego obcykany wsad. Eee, Wolkin, tak? Nie Wolkin. Wolkin czy nie Wolkin? P T N F, sorry, P T N F. Yy, wsad z dystansu, z jednej nogi, z...
Жюри. Да. Восьмерки. сорок баллов получает э, Александр Петенев.
Słabo. Słabo, no na konkurs, no oszukujmy się, słabo. Nie wiem, czy to była też jego pierwsza próba, czy druga, czy on po prostu musiał to wsadzić, więc w drugiej próbie, no okej, no poszedł, musiał wsadzić. Ale no nie jest to wsad ani z osobistego, ani jakoś z bardzo daleka, zwykły wsad jedną ręką, no i pewnie już wie, że jest po konkursie. Ostatni wsad, battle człowieka bitwy. I znowu widzę od boku deski. Młyn, młyn z boku deski, windmill wyglądał bardzo fajnie, czysto, wysoko. Widziałem lepsze oczywiście, bo jakbym mógł nie widzieć lepszych, jak widziałem wszystkie konkursy praktycznie od trzydziestu lat, nie tylko streetballowe. Dziewiątki, dziewiątki, dwie dziesiątki, no nawet okej, właściwie tutaj już mogli mu dać co chcą, bo rozumie dawanie co chcą na koniec, skoro już wiadomo kto wygrał. Nie najgorzej stylowo, czysto, mocno, wysoko. Naprawdę, naprawdę bardzo spoko konkurs i, i, i no i tak, wygrywa battle. I co mogę? dziewięćdziesiąt siedem do osiemdziesięciu pięciu. No podejrzewam, że P T N F pudłował. Nagroda, oprawa. Heh, ale szybko poszło to ocenianie tego konkursu. I teraz kilka słów takiego mojego podsumowania na koniec.
Czy konkurs był na dobrym poziomie? Mm, był na dobrym poziomie, bo jednak wsad od boku deski, dwa wsady od boku deski, trzy wsady. Mieliśmy windmilla z jednej nogi od boku deski, coś co próbował gość na P L K, nie udało mu się tam, nie chcę teraz nazwiska, bo mi wyszło z głowy. Mieliśmy windmilla z dwóch nóg z boku deski, mieliśmy pod nogą, mieliśmy windmilla z narzutu, mieliśmy tego windmilla przekładanego z prawej ręki do lewej. No naprawdę niezły poziom. Yy... Na pewno troszkę lepszy niż w P L K. Mm. Awkward. Yy, wsady naprawdę nieźle, chłopaki naprawdę dość wyskakani. Nie mówię, nie będę tu porównywał do produnkerów albo do najlepszych gości w N B A, ale naprawdę po-, poziom konkursu był bardzo spoko. Mm, co mogę powiedzieć? Właściwie to tyle. Bardzo szybka analiza i to, co widzę na filmiku i mogę stwierdzić. Yy, ogólnie to taka informacja jeszcze dla Was, że te analizy konkursów będą pojawiać się w każdą niedzielę. Yy, w tygodniu jeszcze będę chciał oczywiście jeden filmik wrzucić związany z treningiem wyskoku, bo jednak to jest moja największa pasja. Yy, Drugi filmik oczywiście z kolanem skoczka, w międzyczasie jakieś od czasu do czasu pojedyncze skillsy wrzucę, żebyście mogli zobaczyć jakiś mój wsad albo jakiś kosmiczny skok. Ja was zapraszam tylko do subskrypcji, do polubienia, do, nie wiem, napisania wierszyków w komentarzu albo czegokolwiek, bo szczerze, bardzo chętnie czytam wasze komentarze. Serio, no, lubię poczytać sobie komentarze i lubię wam nawet odpowiedzieć na te komentarze, bo lubię po prostu mieć interakcję z wami. Mam nadzieję, że się podobało. Wyrobiliśmy się bardzo krótko, bo chyba w okolicach dziesięciu minut. Yy, a ja co? Hmm, hmm, hmm. Nie wiem. Nie wiem, może nagram od razu analizę jakiegoś innego konkursu, bo mam gadane dzisiaj. No to dobra, dzięki wielkie, na razie, pozdrawiam was serdecznie, moja armio i co? Do następnego. Siemanko.